Cukierek albo psikus. Te powiedzenie zna każdy. Halloween. Święto hucznie obchodzone głównie w Stanach Zjednoczonych. W Polsce z roku na rok coraz bardziej powszechne i znane. Sklepy pełne dekoracji, lokale ozdobione dyniami, symbole jesieni oraz zachodu. Dzieciaki przebierają się w kostiumy duchów, stworów i innych postaci z horrorów. Biegają po domach, zbierając słodkości. Niewinne tradycje, gdzie każdy jest wesoły i świetnie się bawi. Halloween w naszym kraju bywa jednak tematem kontrowersyjnym. Ma wielu przeciwników, w tym Kościół katolicki. Niestety przeciwnicy upierają się, że to święto szatana i czczenie zła. Wydaje się, że dziś nie ma to nic wspólnego z jego pierwotnymi korzeniami, ale jak było kiedyś? Historia Halloween nie jest do końca znana, jest owiana wieloma tajemnicami i niewiadomymi. Oficjalnie przyjmuje się, że dzieje początków Halloween sięgają IX wieku. Wszystko zaczęło się od pierwotnych celtyckich wierzeń pogańskich, które doprowadziły do gaelickiego święta Samhain, wyznaczającego koniec lata, koniec sezonu żniw i początek zimy zwanej wówczas ciemniejszą połową roku. Święto to było obchodzone z 31 października na 1 listopada i wyznaczało koniec i początek nowego roku kalendarzowego. Datę wybrano nieprzypadkowo. Od tego właśnie momentu Celtowie zaobserwowali wydłużające się noce kosztem dnia i coraz mroźniejszą pogodę. Druidzi, którymi byli celtyccy kapłani, wierzyli, iż tego dnia rozpoczęła się symboliczna walka światłości z ciemnością, dobra ze złem, opisanego w Biblii. Głosili, iż właśnie wtedy dusze zmarłych łatwiej niż kiedykolwiek wcześniej mogą przedostać się do naszego świata w celu odpokutowania za grzechy. Kultowym elementem święta Samhain było palenie ognisk, które miały na celu przyciągnąć duchy dobre, a odegnać duchy złe. Ludzie ukrywali się w domach w obawie przed ich czarnymi myślami. Zgodnie z ich mitologią celtycką, paleniska te były również wyrazem czci i wsparcia dla ich boga słońca i światła, Luga, nad którym w tym samym czasie Samhain zaczynał zdobywać przewagę. Próbowano przebłagać Samhaina, składając mu ofiary niestety także z ludzi.
Tradycje przebierania się w upiorne stroje mają genezę właśnie w tych obrzędach, gdzie zakładano stroje i maski mające na celu wspomóc odstraszanie złych bytów. Po 835 roku Kościół katolicki przeniósł święto Wszystkich Świętych z maja na dzień 1 listopada. Ustanowił je papież Grzegorz IV. Skutkowało to stopniowo zanikaniem celtyckich zwyczajów. Od roku 1000 święty Odylon, francuski benedyktyn, ustanowił dzień 2 listopada jako święto zaduszne. Wkrótce reformacja odcisnęła znaczne piętno na kulturze europejskiej. W XVI wieku protestantyzm doprowadził, iż na Wyspach Brytyjskich przestano obchodzić Dzień Wszystkich Świętych oraz Zaduszki. Prosty lud wyraził chęć powrotu do przedchrześcijańskich zwyczajów. Legendy i opowieści o złych mocach były przekazywane z pokolenia na pokolenie. Mroczne historie utrzymywały się w rodzinnych opowieściach przez setki lat. Mijały wieki, świat się zmieniał, ale przez epoki średniowiecza i nowożytności ludy nadal wierzyły w to, co słyszały od dziada, pradziada. Strach nasilał się. W Wigilię Wszystkich Świętych, czyli w tak zwane All Hallows Eve, które z biegiem czasu przekształcono w Halloween. Ze strachu przed złymi mocami kropiono wodą święconą pola wokół posesji. Przed domy zaczęto wystawiać talerze z jedzeniem specjalnie przygotowane dla duchów. Z biegiem czasu ten lęk zanikał. W XVIII wieku za zjawy zaczęły przebierać się dzieci. Biegały po podwórku, modląc się za dusze zmarłych, pukając od domu do domu i prosząc o różne słodkości właśnie dla tych dusz. Tak narodziła się ta tradycja. Dorośli zaczęli organizować po zmroku wieczory taneczne przy zapalonych świecach, na które zapraszano rodzinę i sąsiadów. Dynie, które stanowią symbol Halloween, wywodzą się z Irlandii. Początkowo miały one zupełnie inną formę niż obecnie. Dynie nie występowały wówczas w Europie. Początkowo tworzono lampiony z brukwi i rzepy. Z warzyw wydrożono środki i wsadzono do nich świece. Według różnych teorii symbolizowały one dusze czyśćcowe, ale mogły być także używane jako przedmiot, który służył specjalnie do odstraszania duchów. Ewolucja lampionów nastąpiła wraz z wielką emigracją ludności ze starego kontynentu przez ocean właśnie do Ameryki.
W latach 40. XIX wieku tysiące Irlandczyków zaczęło emigrować do Stanów Zjednoczonych. Ich zwyczaje spodobały się lokalnej społeczności i z czasem horyzont ten zaczął się poszerzać. Uznaje się, że pierwsze obchody nowego święta Halloween w USA odbywały się 31 października 1920 roku w mieście Anoka w Minnesocie. Przez miasto przeszedł kolorowy korowód ludzi przebranych za różne strachy. Pomysł ten tak bardzo wszystkim się spodobał, że paradę tę zaczęto powtarzać co roku. Lampiony, które stanowiły nierozłączny element przyjętych tradycji, w Stanach przekształcono na większe i jeszcze bardziej efektowne. Brukwie i rzepę zamieniono na duże dynie. Wyobraźnia dzieci odegrała tutaj kluczową rolę. Dokładnie tak samo jak w przypadku biegania po domach ze słodyczami pod pretekstem, że są one prezentem dla zmarłych. Każdy chciał zrobić swoją własną dynię i każdy chciał zbierać jak najwięcej swoich słodyczy. Dzieci zaczęły ozdabiać dynię, wycinać w niej twarze, oczy, zęby i stworzył się kolejny niekwestionowany symbol święta Halloween. Dzieci po ozdobieniu dyń, dokładając do tego przebrania, zaczęły się umawiać wieczorami i biegać po domach za słodyczami, co stanowiło idealną zabawę właśnie dla nich, dla najmłodszych. Potocznie halloweenowa dynia jest nazywana Jack O' Lantern. Wokół niej stworzyła się legenda o niejakim Jacku, który za życia wykorzystywał każdą okazję na wzbogacenie się. Pewnego dnia, według tej legendy, którą zna każdy Amerykanin, Jack spotkał diabła, który zaproponował mu bogactwo w zamian za jego duszę. Ameryka odegrała główną rolę w popularyzacji i komercjalizacji Halloween. Wokół tego święta z upływem czasu zaczęto tworzyć swego rodzaju subkulturę, gdy dostrzeżono, jak wielki wpływ ma ono na mieszkańców. Powstały pomysły na rekwizyty, kostiumy, dynie, ozdoby, sztuczne pająki, nietoperze i inne straszydła. Szybko podchwyciły firmy i subkultura rozpoczęła przekształcać się w światowy marketing, który okazał się być strzałem w dziesiątkę. Druga połowa XX wieku to istny rollercoaster i czyste szaleństwo na punkcie Halloween. Po wynalezieniu telewizora oraz po tym, jak prawie każdy dom amerykański był w niego wyposażony oraz gdy produkcja filmowa ruszyła pełną parą, a szczególnie wtedy, gdy powstały kina, była to idealna okazja, aby spopularyzować m.in. Halloween nie tylko na skalę Stanów Zjednoczonych, ale także na skalę całego świata. Rozpoczęto wkrótce nagrywać różnego rodzaju horrory, chociażby Egzorcystę.
W 1978 roku debiutuje saga filmowa, która jest znana na całym świecie, z kultową postacią Halloween, którą zna niemalże każdy. Postać ta nazywa się Michael Myers. Klasyk opowiadający o seryjnym zamaskowanym mordercy w stroju mechanika, który od urodzenia po prostu nie ma żadnego sumienia ani uczuć. Fabuła filmów oparta jest na wydarzeniach, które rozgrywają się w miasteczku Haddonfield. Myers jako sześciolatek zabija swoją siostrę. Zostaje zamknięty wkrótce w zakładzie psychiatrycznym. Latami badany przez wielu lekarzy psychiatrów. Jako dorosły ucieka jednak, aby dalej robić to, co jedynie potrafi – zabijać. Akcja wszystkich części ciągnie się aż 44 lata, od 78 do 2022 roku. Świat widząc amerykańskie horrory, inne filmy i sceny utożsamiane właśnie z Halloween, dosyć łatwo i w oczywisty sposób USA i Halloween zaczęły być kojarzone jako nierozłączny element. Natomiast starożytna kultura i historia pokazują, że wieki temu Halloween rodziło się na naszym kontynencie i stosunkowo niedługo jest obchodzone w Ameryce. Jednak jedno jest pewne, że tam obchodzone jest najgłośniej. Do coraz większej liczby europejskich państw Halloween wchodzi coraz bardziej. W obecnych czasach media społecznościowe, takie jak filmy w latach 70., 80. i 90., reklamują i promują Halloween, szczególnie wśród młodego pokolenia, jako sposób na świetną zabawę. YouTube, TikTok, Instagram jest przepełniony zachodnimi trendami. Dziś mamy cały świat w kieszeni, w naszych telefonach, więc to żadna tajemnica. Kontrowersje na temat Halloween, jakie wypływają od znanych uczonych, profesorów, teologów, a nawet duchownych, wynikają z absolutnego niezrozumienia tego, czym jest obecne Halloween. Nie jest tym, czym jego historia powstania. Obecnie Halloween nie jest wyznawaniem kultu i czczeniem szatana, nie jest wywoływaniem duchów samym w sobie i czynami przeciwnymi wobec Boga, chrześcijaństwa oraz 10 przykazań. O ile kiedyś tak było, tak jednak przez blisko 2000 lat świat, ludzkość i nasze kultury zmieniły się tak bardzo, że grzechem byłoby uważać, jakoby niewinna zabawa wśród dzieci, które przebierają się za potwory, biegają za cukierkami i mają z tego kawał dobrej zabawy, było czymś złym, mającym cokolwiek wspólnego, co przerażające czyny zapisane w historii, chociażby Samhain i kulturze celtyckiej przed setkami lat.
Obecnie Halloween kojarzy się z radością, szczęśliwymi biegającymi dzieciakami na podwórku za słodyczami, miłą jesienną domową atmosferą, którą rozumie każdy Amerykanin, gdyż Halloween stanowi ważny punkt ich kultury. W żaden sposób Halloween nie koliduje ze świętem Wszystkich Świętych, kojarzonym w Polsce głównie ze smutkiem i przygnębieniem. Wraz z naturalną zmianą pokoleń, z roku na rok, Halloween będzie stawać się coraz bardziej popularne.